Witajcie widzowie, z tej strony Mikołaj na kanale Miki Farming Fun. Dzisiaj będziemy, znaczy dzisiaj będzie zgoda mojego taty, którą ja wymyśliłem w tamtym odcinku.
To znaczy, jaka zgoda?
Że...
Będzie misja moja. Dostałem misję, moi drodzy, <clears throat> żeby...
A, jeden, a, i jedna rzecz.
<clears throat>
Że ben, ja nagrywam trzeci, znaczy ja nagrywam trzeci, tata nagrywa czwarty.
Tak, chodzi Mikołajowi o to, że co drugi odcinek będziemy się po prostu wymieniać na tej serii z Farminga dwadzieścia dwa, tak na tej wspólnej.
Wspólnej, która nie wiemy jak się nazywa.
Tak, tak jest ogólne, luźne granie. Tak więc, moi drodzy, <clears throat> przepraszam, <clears throat> troszkę kaszel mam. I Mikołaj dzisiaj mi tutaj zaoferował taki traktorek jak Rigitrac S K E pięćdziesiąt Electric wraz ze zgrabiareczką z firmy Pottinger Top trzysta czterdzieści dwa. Już mam tutaj przy odcin-, znaczy na odcinek już mam przygotowaną maszynę przez Mikołaja. W poprzednim odcinku popodczepiał to wszystko i teraz chciał, nie chciał, muszę wsiadać do naszej maszynki, czyli skakujemy.
Szybkiej. Podnoś.
O kurczę, poczekaj, podnoś. Myślisz, że to jest tak łatwe, że ja tę funkcję znam?
Ja wiem.
F jeden, nie. Czy jedynką?
Ja ci to włączę.
A, dobra, podwójna klawiatura, okej, dobra.
Ty masz.
Włącz zgrabiarkę, nie zatrudnij, rozłóż, podnieś. Podnosimy zgrabiareczkę, to jest fałeczka.
Czemu, a nie na kierownicy?
Na kierownicę ja się uczę dopiero. Cii, nie śmiej się. Dobra, te kierownice, aha, czyli tak nie mogę zmienić. Dobra, i startujemy. Gaz w podłogę. I teraz w którym pojechałeś?
Prawo.
Bardzo?
Bardzo, bardzo.
Aż
Nie, nie bój się, dawaj.
po tych śladach?
No.
Dobra, i ogień. Jedziemy, moi drodzy.
I tu będzie w lewo.
Powiem wam, że bardzo fajnie się jeździ takim elektrykiem, ale tak, tak jak dla mnie jest osobiście inny dź-, inny dźwięk jest.
Co ci? W lewo, w lewo.
Ale drogą mam jechać w lewo, czy?
Nie, tutaj.
Jest tak, yy, dość dziwny dla mnie dźwięk. Przyspieszenie jest w miarę fajne, ponieważ...
Tutaj z tego dołu wejść.
Czekaj, dobra, sobie muszę tutaj cofnąć. A, tutaj kamerkę oddalamy na kierownicy. Dobra, rozkładamy. L, B i krzyżyk, czyli to jest chyba ten guzik. A, super, widzisz, już coś się nauczyłem, dobra. Opanowałem już, y, pierwsze podstawy kierownicy. Mamy maszynę.
Na pamięć znam.
Ty to tak, i teraz tak, musimy opuścić zgrabiarkę. L, B i kółeczko. Dobra, maszyna jest opuszczona. A na chwilkę teraz tak, dajemy, wst-, czekaj, wsteczny. A, bo dobra, bo tu mamy teraz sterowanie jeszcze pedałami nożnymi. Nie tylko na kierownicy. Jejku, kochany, jak ty tutaj możesz jeździć? Startuję. Ojciec startuje na kierownicy, dobra. Powiem ci, że na klawiaturze dużo inaczej się fajniej gra. Złóż zgrabiarkę i teraz tak, jak ją włączamy?
Nie, fajnie.
Włączamy L, B i kwadracik, dobra, tu i grzejemy.
Bez tempomatu. Tam to sobie zbierzesz.
Nie wiem, tempomat to ja sobie, wiesz co, postaram się <coughs> nogą ustawić.
Ja tam nie umiem.
Widzisz? Czekaj. Bo muszę ten pedał wyczuć. Ja, kurczę, bardzo dawno nie grałem na kierownicy. A farminga tak naprawdę chyba w ogóle jeszcze nie grałem.
Tak?
Tak.
No. Bo ja przyjmuję.
No dobra, robimy wałeczki.
Jak ty możesz tak jechać ciągle piętnaście na godzinę? czternaście, jak ja tak nie umiem.
A to kwestia tego, jak samochodem jeździsz.
W sumie. Dobra, jeszcze gdzie prasowanie?
Zmieszczę się.
Zmieścisz. Najgorsze będzie u ciebie prasowanie.
Kurczę. Ty powiem ci, że gdzieś się ucieszyć taką zabawą. Fajnie jest, ale <coughs> tak jak dla mnie, nie, ciężko mi się gra osobiście na kierownicy. Może dlatego, że ta kierownica nie ma takiego płynnego ruchu, tylko ona tak troszkę skokami chodzi.
Wiesz, ciągnik jest inny w realu, kierownica jest inna. Tak.
Tak, rozumiem, rozumiem to wszystko. Dobra. I teraz tak, <coughs> stoimy. <coughs> Podnieść zgrabiarę. Podnosimy jakby kółeczko. Musimy ją na chwilkę wyłączyć, bo musimy obrócić po prostu maszynę.
Czemu?
O kurczę, jak na gaz fajnie reaguje.
Tylko to czterdzieści nawraca, no to dwadzieścia parę.
I grzejemy. Dobra. Delikatnie pedał po prostu go dociskasz i zobacz, ty sam nogą sterujesz jego prędkość. Nie musisz wciskać całego pedału do końca, wiesz?
A. Ja to prawie jak za to nie mam jeszcze. Także jeszcze mi jedynka brakuje o niej.
Hmm. Z przodu. <coughs>
No.
Kurczę, ten kaszel męczy, tak wieczorami. No teraz w opór, zobacz, jak skacze. Jeśli odpuszczasz mu na, tak delikatnie gaz, i on sobie już tam sam jedzie. No i dobra, mam nadzieję, że ojczulek jakoś się spisze na taki krótki odcinek.
Jeszcze musisz prasować.
Jeszcze ja mam to wszystko prasować?
Chyba że ja, jak wolisz.
A to ja mam w takim razie pomysł. Jeżeli ja mam prasować, to ja robię inaczej.
Jak?
To ja zaraz belki inaczej, kurczę, mogę z ten... Znaczy belki, wałki.
Ja to spras... Ja mogę prasować.
Czekaj. Tutaj sobie troszkę coś inaczej muszę poustawiać już.
Zawsze ja mogę prasować. No to nie przeszkadza.
Ale ciężko na takim malutkim polu jest tutaj pracować.
Tylko to jest jedyne pole, co dostajesz. Dostaniesz, nie wiem, jak, jak masz na wyzbrójnie czy na czymkolwiek takie wielkie i jedno takie średnie.
Dobra. Ło! Nie ten, nie ten, nie ten pedał.
Nie, ale jak na swoim odcinku jak będę robił, to na pewno będzie trzeba ten, będzie trzeba przeorać i to trochę zwiększyć pługiem.
Dobra.
Bo inaczej tak tutaj się nie poradzimy sobie. Czy ja sobie poradzę?
Jest ciężki taki kawałek tak naprawdę, wiesz?
Nie, więc się weźmie pług, znaczy ja wezmę, przeoram to wszystko, zrobię lepszy kształt tego i łączę.
A ja wałki po prostu będę chciał złączyć ze sobą, żeby na przykład tobie dam, tobie dam.
Kto pracuje, ty czy ja?
Ja tylko po prostu tak spróbuję tylko fragment,
Jak wolisz.
ale będę chciał ci bardzo to ułatwić, żeby właśnie połączyć te wałki na przykład w jeden albo dwa, wiesz? Bo tak jak tutaj jeździłem wokół, to nie jest akurat bardzo wygodnie do dalszego etapu pracy. To już się z miejsca przyznaję, że źle zostały wykonane te wałki, bo akurat łąka tak po łuku naprawdę była koszona.
Mówię ci. No nie było innego wyjścia.
No nie było innego wyjścia.
Nie, wiesz co, wezmę, nie, wezmę pług, wezmę pług na swoim odcinku, jak ja będę nagrywał, wezmę pług, przeoram to, wezmę, kupię siewnik, zasieję trawę w lepszym kształcie, jak po pługu, jak zagregatuję i zbiorę kamienie.
Zaraz zobaczymy, poczekaj, co my tu mamy.
No nie, czy jakoś tak zrobimy. Zrobię jak, naj, jak najlepiej jak się da.
Oj, ojciec, zaraz coś tu pomieszasz.
Oj tam, oj tam.
Nie, bo chcę po prostu to troszkę poprzesuwać, wiesz? Bo tak naprawdę jest lipnie. Jak masz tak te wałki odsunięte od siebie z daleka.
Starym Pottingerem to się lepiej to robi.
Bo jak wiesz, jak jest szersza maszyna, to jest co innego, synu. Bynajmniej tak jak dla mnie. Stój, nie tutaj.
Dla mnie musi być, dla mnie musi być węższe, a ja inaczej nie zrobię.
Ej, gdzie jedzie? Hmm.
Dla mnie im węższe, tym lepsze. Bo ja lubię tak długo w polu posiedzieć.
Wiem, wiem, że ty to tak lubisz. Czy ja też lubię tak fajnie pograć sobie, nie, nie mówię, że nie. Ale jest tak naprawdę, powiem ci, że jest bardzo ciężko grać takim tym traktorkiem. Jeżeli masz taką małą maszynę i jeszcze jeżeli, jeżeli masz taki nieregularny kształt tego pola, tak jak w tym wypadku jest, tak?
No wiesz, wezmę pług, sobie to postaram się zrobić kwadrat. Na kwadracie już będzie nam to lepiej wyglądać.
A co, będziesz chciał po prostu poprzecinać?
No, pługiem to postaram się zrobić jakiś kwadrat. Podobny do kwadratu się postaram. Na pewno tego łuku nie będzie pługiem, jak zrobię przed odcinkiem albo po...
Bo zobacz, ile to jest, kurczę, jest naprawdę kręcenia.
Albo zrobię, wiesz co, tym pługiem zrobię Nie w odcinku, tylko tak na wol- wolnym czasie zrobię, no bo to w sumie to będzie prawie to samo.
Tak, bo to szkoda będzie po prostu odcinków tego typu robić.
W wolnym czasie zrobię ten, w wolnym czasie to przeoram, no bo w sumie to samo wyjdzie na odcinku, czy tutaj, a tak to będę miał wie, tak to będę miał więcej czasu na pomi-, pom-, będę miał, będę miał więcej czasu, żeby pomyśleć, jak to ma wyglądać, no nie?
Tak. No.
Będzie więcej czasu, bo na odcinku to tak się spieszysz, spieszysz.
Tak, bo chciałbyś się z jednej strony zrobić tak naprawdę fajny odcinek, żeby nie było dużo takich niepotrzebnych rzeczy pokazywanych, ale czasem niestety się nie da. Tak jak widzisz, mogłem zrobić tak naprawdę kilka tych małych wałków, ale z drugiej strony no nie jest to przyjemnie tak, bynajmniej dla mnie nie jest tak przyjemnie jeździć.
Mówię, fajnie się kosi tą małą kosiareczką ręczną. Mówię sobie tak fajnie.
To, co prowadzasz?
No, człowiekiem w, far-, w farmingu. To jest fajne, bo normalnie sobie idziesz, tak możesz do, dokładnie dokosić. No nie? Zamiana?
Już zaraz ci daję, tylko będę chciał jeszcze ten wałek dokończyć.
Nie, bo to ty jeszcze odstawisz. Jak chcesz. Czy ja odstawiam?
To jest naprawdę kiszka, kurczę, z tym polem.
Mówię ci.
Jeżeli byłaby zgrabiara taka dwa, trzy razy szersza, to byłaby bajka naprawdę robota, wiesz, ale tak jak tutaj jest, to jest kurczę porażka.
Mówię ci. Wezmę pług jutro na przykład, jutro sobie będę to orał,
A kamerę teraz mogę obrócić?
a rób co chcesz.
A, dobra.
To jest twoja decyzja. Jak ty masz.
Czy zgrabiarka jest na kółkach?
Lepsza. Jak masz taki nierówny teren, to jest lepszy na kółkach.
Nie, nie chodzi mi o to, wiesz, bo myślałem, że sobie fajnie cofnę i wałek przyciągnę.
Ja dzisiaj ten Bizona w farmingu dziewiętnaście, ten, do jeziora wtopiłem. <laughs> Jak kosiłem. To wziąłem trzydziestkę, nie wyciągnąłem, wziąłem M T Z i dopiero M T Z-em poszło.
Dobra. No powiem ci, że jak, jak ty grasz i mi się wydaje, że czasem robisz jakieś takie błahostki, takie tak zwane głupoty wychodzą w grze. Tak się dziwię, że mówię, a jak to dziwnie wygląda, śmiać mi się chce, ale ty jeżeli tak jak teraz gram sam, <laughs> też idzie głupot sporo narobić.
Ty jeszcze gorzej chyba ode mnie robisz. No.
Nie mówię, że nie, przyznaję się jak najbardziej.
Teoretycznie powinieneś lepiej robić, bo w realu robiłeś, a ja...
Tak, ale to jak tutaj jest na tym, na symulatorze jest zupełnie inaczej. W dobrą stronę jadę, dobrą, tak?
Ja na przykład... Nie, nie wiem.
No do wiaty.
Tam dobra, to to
Co on tak odskakuje?
Ty masz nierówny teren. Ja będę miał fajny, wolniutki traktorek. A ja ci specjalnie dałem. Będzie szybki, nieporęczny, żeby miałeś utrudnione.
I opuszczamy naszą zgrabiareczkę.
Postaw kierownicę.
Odłączamy. Dobra. I moi drodzy, teraz e, sprzęt przejmuje Mikołaj, tak więc ja idę pod stawkę. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak tu się jeździ tak naprawdę po, jakby to powiedzieć, zawodowo. O. Właśnie, może to był błąd, że wziąłem tą kierownicę do siebie na nogi.
Zobacz, jak fajnie skręcasz.
Widzę, tak właśnie, u ciebie to idzie tak fajnie, delikatnie, płynnie to. Gdzie ty jedziesz? Masz podczepioną już?
No.
O, ty miałeś przygotowaną maszynę.
No.
A, to ja nie wiedziałem.
To ja przygotowałam przed odcinkiem.
No to bardzo dobrze zrobiłeś. Ty myślisz, że tu wyjdzie jedna belka?
Ja jakieś na tym nieraz pracowałem. Możesz się mi nie wierzyć.
Może bo zjechałeś troszkę. O, dobra.
Nie taka belka.
No i dawaj, zbieraj tą resztę. Już.
<laughs> Ja no.
Szybka akcja. Ja bym się tu guzdrał, ale zobacz, jak, tak jak zrobiłem z tych kilku wałków, tak naprawdę jeden taki wokół tej łąki, łączki,
Kawałków ogródka, powiedzmy.
a z kawałków ogródka. No dobra, i teraz mamy co? pięćset dwadzieścia litrów. Mam coś jeszcze do zebrania? Chyba już nie nic. No, takiego chłopku tak zwane są. Ale jeszcze stówka prawie wleci, osiemdziesiąt litrów wpadło. Więcej nawet. Więc przekichana jest taka łąka, nie? No dobra. I co, teraz jedziesz odstawiać tu do garażu?
Jeszcze mogę zebrać jedną belkę.
Tak, od razu zbierz w tym odcinku i będziemy mieli odcinek zakończony i pewien etap y, pracy już pozostanie za nami, tak? Na lusterkach będziesz cofał?
O, delikatnie. Weź sobie kamerę oddal. Guzikiem na kierownicy może, weź strzałkę w dół. A ty co z Pottingerem masz jakiś układ podpisany? Jakąś współpracę czy co?
Że co?
Wszystkie maszyny Pottingera. O kurczę, jak się udało za pierwszym strzałem.
No, nieważne.
<coughs> Do przodu troszkę już. No dobra, może być. I teraz co bierzesz za maszynę? Czym będziesz teraz co zrobić? To mnie bardzo właśnie ciekawi. Czym ty jedną belkę przywieziesz? A co to widły są z tyłu? Nie, może widły będziesz zapinał. I belkę normalnie.
Zależy do czego są.
Tak, możesz belki wozić, chyba baloty. No dobra.
Ja mam ten mod na realne odwracanie się, że mogę kółka zrobić i mogę shiftem tam się przybliżasz.
Ale tutaj?
Nie w dziewiętnastce.
A, w dziewiętnastce.
Na o siebie.
A, wspominałeś coś, wspominałeś, faktycznie.
Jak ten tam wjechać? Dobra, tak.
No dobra, normalnie wjeżdżaj. Powolutku. A nie musisz czasem opuścić tego wszystkiego. Poczekaj. No, ale mówię ci, poczekaj, cofnij do przodu. Znaczy rusz do przodu, przepraszam. Weź kamerę odwróć. Inaczej. Nie, nie, nie. Nie złapiesz, bo ci...
Czekaj.
Gdzie z tym jedziesz? Dla krów od razu zawozisz?
No, zależy, czy będę mógł. A jak nie?
No to zobacz, podjedź. Pierwsza mamy tutaj do karmienia.
Nie, to jest, to jest nakarmione wszystko, ale
Uh-uh.
nie, nie chcą.
Było zobaczyć yy, statystyki od krów. Możesz włączyć? Będziesz wiedział wtedy, wiesz?
Sprawdzałem. Hmm.
Mm, zdrowie, zdrowie, T M R, siano. Czyli możesz włożyć, bo mają mało. Tylko nie wiem, w którym miejscu jest wkładane, wiesz?
Tu gdzieś jest chyba przyczepka.
Wiesz co, jak tych symboli nie znam w tej dwudziestej dwójce. Tu masz wodę, poidło.
No.
A to jako pierwsze tam, przed tą przyczepą.
Tam to jest gnojówka albo woda. Nie, gnojówka. Nie wiem szczerze.
Opuść jeszcze.
Dobra, już chyba wiem, jak to się ładuje. Bo to jest ogólnie na dwie bele.
Tak. Tylko musi być to bardziej opuszczone chyba jeszcze.
Może nie będę się bawił, zakładam tura na święty spokój.
<coughs>
Ciągnik tu. Chodź.
Zmieniasz maszynę?
No właśnie.
No dobra, spróbuj. Zobaczymy.
Masz założony sprzęt?
To jest mój nieulubiony ciągnik, bo ja go w ogóle nie lubię. Że ma z tyłu ostre skręty.
A możesz przełączyć to na, na jedną.
Wiem, ale ja rzadko tak jeżdżę, więc mi to trochę nie przeszkadza.
Bo jest wtedy do takiego właśnie manewrowania na placu jest wygodniejszy, wiesz? Ostrożnie, powoli, powoli, powoli. A jak cicho w kabinie, zauważyłeś? Wolniej, wolniej. I podnoś. Oj, oj. Coś się rozpędziłeś za bardzo. Nie wbiłeś wide- widełek. Weź je zwęzi. Te czerwone kiełki.
Nie mogę. Wiem, jak tam wjechać.
Mogę ci pomóc?
Nie, nie trzeba.
Wtopa mała się zrobiła na koniec.
Pomysł mam. Jak zwykle u mnie.
Bo zawsze gdzieś się śpieszysz niepotrzebnie.
Nie, niepotrzebne, tylko nie wiem, jak to, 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 to się wziąć.
I teraz weź to i myszką lewą, prawą przytrzymaj z guzikiem, powinno się przesunąć.
Nie, to nie są te wielkie.
Mogę?
Poczekaj, nie, już chyba wiem.
Nie, bo szkoda naprawdę czasu. Ruchome są, zobacz. A nie, przepraszam, to są stałe. Dobra. Mój błąd. O, gdzieś coś uciekło już trochę.
Dobra, no jak mi się jest wzięte.
Poczekaj, zobaczymy, czy teraz tam może jest na sto procent już, momencik. Nie.
Dobra, jak nie chcę, to się gdzieś zawiesie.
Dobra, składuj tutaj. Maszynę do garażu i koniec.
Jeszcze to odstawię.
Co będziesz stawiał?
Znaczy ten, to maszyna od ciągniku.
A dobra.
Mój ulubiony ciągnik.
Dlaczego? Taki poręczny, czy o co chodzi?
Nie, bo ja lubię, bo ja lubię ciągniki bez kabiny, ale gdy są troszkę takie większe.
Mhm. No dobra.
No i stawię do garażu. Maszyna akurat odpocznie. I co w kolejnym odcinku będziemy robić?
Nie wiem. Kupujemy maszyny potrzebne, bo to prawie nic nie ma.
Ja to, ja to jestem tak ogólnie yy, wiesz co, nastawiony nie na kontrakt na tego typu, tylko tą osadę, żebyśmy stworzyli.
Pokażę ci, jakie są kontrakty.
Ta, co była na tam yy, seria, na konsoli, żeby była tutaj.
Mm. Ale wiem, że to nie muszą być te, też takie same maszyny.
Ale serię po prostu, żebyśmy ich sobie przenieśli.
Ale tu trzeba mapę pobrać.
No i mapę pobrać tylko do, dołożyć do tego.
Jestem ciekawa, czy to będzie ten Zetor.
Który? Ten, co tam kupowaliśmy.
Ten, co był ten tak stary.
Ten zielony.
Ten zielony.
No to chyba trzeba go kupić.
No, ale nie.
Aczkolwiek nie wiem, bo jak jest tam, to jest na innym koncie kupiony.
Nie. Na komputerze. Na komputerze może jeszcze być.
Nie wiem, musimy zobaczyć. Ale dobra, mniejsza o to.
O, w sumie. A wiesz, od czego się zaczęła ta współpraca z Pottingerem?
Czego?
Od tamtego pługu.
Tak?
No i tak wszystko.
No dobra, gdzie teraz jedziesz?
Co?
Uwaga.
Więc do następnego odcinka i pa!
Tak, trzymajcie się.